Witam Was. Dzisiaj ja po tej stronie kamery, a nie po drugiej. Będzie to inny filmik, jakie do tej pory były na kanale Ani, bo będzie to filmik na temat jakby od kuchni, w jaki sposób to wszystko powstaje, co my robimy, ile to zajmuje i tym podobne. Dużo z Was się pyta, jakim my aparatem kręcimy, dużo z Was się pyta, w jakim programie my obrabiamy to wszystko i, i tym podobne rzeczy, więc ten temat jest, ten, ten, ten film jest na, na, na ten właśnie temat. Nie, jeżeli ktoś czeka na to, że będą sceny jakieś typu właśnie ciuchowego i tym podobne, to no to się zawiedzie, bo nie będą. Także od czego zaczniemy? Zaczniemy od tego, <laughs> zaczniemy od tego, że yy, czym my kręcimy? Kręcimy tym, co mamy, czyli yy, Canonem T dwa i, a w Polsce, to znaczy w Polsce, w Europie to jest pięćset pięćdziesiąt D. Normalny, taki zwykły aparat. Yy, mój jest tyle, że mój jest właśnie taki subtap, bo załadowany mam inny, inny firmware do niego, tak zwany Magic Lantern, w którym mogę niejako um, dużo więcej wyciągnąć z tego aparatu. Jako aparatu i jako kamery. Ym, filmy obrabiamy w programie na Maca, w Final Cut Pro X, ewentualnie Final, Final Cut Pro dziesięć. Y, ja jestem... Y, kocham Maca i po prostu nie zdradzę go nigdy w życiu, bo mnie nigdy nie zawiódł, czego nie mogę powiedzieć na temat peceta. Mam peceta, tu stoi jeszcze w razie jakby co. A ja używam właśnie Maca Pro czterokorowego, trzydzieści dwa gigabajty ramu, także nie wiem, tam chyba osiem terabajtów czy, czy więcej nawet y, twardego dysku, także jest co robić z tym. Y, wracając do, do programu, Final Cut Pro dziesięć jest zrobiony właśnie dla ludzi takich, którzy za bardzo nie mają pojęcia na temat składania filmów. Jest on zrobiony dla konsumenta, nie jest zrobiony dla kogoś, kto musi naprawdę usiąść, zagłębić się w to i, i nie wiadomo ile czasu spędzić.
nad tym, żeby go poznać. Do tej pory ja składałem filmiki, teraz, prawda, Ania zaczęła składać i thumbs up, lubię to na Facebooku, lubię to. <laughs> Kciuk do góry. I całkiem nieźle jej to zaczyna wychodzić. Także, także naprawdę jest to fajne. Jeżeli mielibyście jakieś pytania albo coś związanego z tym programem, walcie jak w dym, pomogę. Także i, i, i nie tylko. Słuchajcie, mówiąc o filmach, o składaniu filmów, nie wiem, czy zauważyliście, że już bardzo dawno nie było, nie było filmów z serii Dary Natury, dlatego, że są to filmy bardzo pracochłonne. Bardzo dużo ludzi wydaje im, bardzo, wydaje im się, że filmiki te, mimo że on trwa na przykład pięć minut czy tam dziesięć minut na tym YouTubie, to zajmuje dziesięć minut kręcenia, wrzucić jest. Nie jest tak. Um, ostatni film, nie ostatni, um, filmik, który robiliśmy y, na, na Sylwestra, te, ten noworoczny, który z takim się właśnie hejtem spotkał, że ludzie go po prostu nienawidzili. Był to chyba najbardziej pracochłonny film, jaki do tej pory zrobiliśmy, bo zajął on osiem godzin samo kręcenie, składanie, to było wszystko robione na, na zielonym płótnie. Um, także naprawdę było z tym bardzo dużo roboty, żeby to powycinać, poskładać, porobić tak, jak powinno być. Tak samo dary natury. Dary natury są bardzo pracochłonne. Takie dziesięciominutowe dary natury zajmują nam pięć godzin kręcenia i potem składania, bo to trzeba najpierw nagrać to, co Ania pokazuje, potem nagrać zabiegi i potem jeszcze dograć do tego głos. Także jest to, jest, są to nakładki głosowe, jak Ania wykonuje zabiegi, także nie idzie to bezpośrednio z tego wszystkiego, a to wszystko jest robione tylko i wyłącznie dla Was, żebyście mogli lepiej słyszeć, żeby było łatwiej, łatwiejsze do zrozumienia. Dużo ludzi mówi, o, po co ci mikrofon, co ty chcesz być gwiazda? Nie chcę być gwiazda. Gwiazdy, ja się wcale, my się wcale nie uważamy za gwiazdy. Gwiazdy z nas, z YouTubeowiczów, z, z vlogerów robicie wy. Więc nikt tutaj nie, nie, nie uważa się za gwiazdy, wręcz przeciwnie. Jest to grupa ludzi, która naprawdę super ze sobą współpracuje i, i, i sobie pomaga i, i e, mamy bardzo dobre kontakty z ludźmi, na przykład e, z Kasią Ciasteczko, z, z Modowe D I Y, z Nasteczką, e, z Agatą Nasteczka dwadzieścia trzy, e, z Lolą, no, no, no dużo, e, Artur Gorski, e, Ania mi jeszcze coś podpowiada.
um, Niesia, um, nie wiem, Racka, no, a stylizację, Karolina ze stylizacji. Także naprawdę jest tego, jest tego bardzo, bardzo dużo i, i, i bardzo, bardzo super naprawdę ludzie. I nie jest to, nie jest tak, że jest jakaś, no jest konkurencja, tak jak we wszystkim, ale, ale jeżeli coś chce się dowiedzieć ktoś od kogoś, to, to nie ma czegoś takiego, że o, ja ci nie powiem, bo ja sama do tego doszłam. Nie, wręcz przeciwnie, każdy jeden drugiemu pomaga i jest to, jest to naprawdę super. Yy, dlatego mówię, dlaczego my używamy mikrofonów? Dlatego używamy mikrofonów, że większość z Was ogląda te filmiki na laptopach, na telefonach, na a, jakichś tabletach i, i te głośniki, na, nie ma czegoś takiego, że można podkręcić ten głos. I teraz, jeżeli na przykład ja bym mówił bez mikrofonu, który mam tutaj, mówiłbym do aparatu, który jest oddalony ode mnie dwa metry, to wy byście słyszeli wszystko dookoła, a nie to, co ja mówię. Dlatego na przykład używamy tego mikrofonu, jak kręcimy w domu, jak Ania coś kręci. Używamy takiego mikrofonu, który z tym, z tym futrzakiem, który, prawda, eliminuje wszelkiego rodzaju wiatry i tym podobne rzeczy. Do dogrywania rzeczy, nakładek głosowych używamy takiego mikrofonu. Czyli widzicie, to wszystko jest tylko i wyłącznie zrobione dla widza, dla Was, żeby było to wszystko wyraźne, żeby było słychać, żeby nie było później rzeczy typu o, po co ty to kręcisz, jak nic nie słychać. To jest tylko i wyłącznie właśnie robione po to, żeby być coraz lepszym, żeby coraz fajniejsze te filmiki wychodziły i żeby się rozwijać, żeby nie stać w miejscu, bo to jest, to jest najważniejsza rzecz. Um, wracając do darów natury. Bardzo pracochłonne i dlatego na przykład nie było tych darów natury tak długo, że teraz na przykład jak kręcimy filmiki, to one są zazwyczaj kręcone wieczorem, tak jak dzisiaj. Proszę bardzo, jest godzina dziewiąta dwadzieścia. My kręcimy dopiero, kręcimy właśnie dopiero dla was, yy, dla was filmik, bo nie zawsze, nie zawsze, prawda, niunia nasza tam śliczna chce z nami kooperować. E, także kręcimy po prostu kiedy możemy. E, tak samo z, ze strojami dnia. Strój dnia to jest, składa się znalezienie lokalizacji, ym, nagranie muzyki. Ja muszę tą muzykę wymyślić, ja muszę ją skomponować, ja muszę ją nagrać, później nagranie filmiku i to jest bardzo, bardzo pracochłonne. Dlaczego muzykę? Muzykę na przykład ja piszę dlatego, że było już tyle razy, że wrzuciliśmy jakieś inne i inną muzykę, czyjąś tam i YouTube po prostu zablokował, posa- posta- postawił, mówię, Był tylko filmik, ale bez głosu, czyli, czyli nic, no i, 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 i został zablokowany. Dlatego, bo nie mieliśmy praw autorskich. Są strony, do których można się udać, gdzie można kupić sobie prawa autorskie danych y, jakichś tam piosenek albo jakichś tam utworów, ale na przykład tak jak w Stanach to jest, to się zaczyna od trzydziestu pięciu dolarów za trzyminutową piosenkę. Czyli dużo dziewczyn, dużo ludzi tak robi, ale jeżeli, dlatego, dlatego stwierdziliśmy, że lepiej by było, prawda, kupić sprzęt i, i rozwijać się pod względem właśnie y, muzycznym i nie tylko, tym bardziej, że jestem po szkole muzycznej, to właśnie robić coś, co będzie naprawdę w stu procentach nasze własne. Dlatego tak to wygląda. Jest to naprawdę bardzo dużo pracy i, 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 i właśnie tyle czasu, tyle czasu to zajmuje. Czego ja używam do muzyki? Do muzyki ja używam oczywiście mojego ukochanego Maca. Yy, używam dwóch monitorów, bo z jednym monitorem po prostu nie daję sobie rady. Yy, używam do odsłuchów, są to studyjne, yy, studyjne głośniki K R K Rokit pięć. Yy, także inaczej bez tego nie byłoby, nie byłoby muzyki, bo zwykłe głośniki po prostu nie dają rady, muszą być, być specjalne głośniki. I, I tak to wygląda. No i oczywiście program, mój ukochany program do muzyki, e, Logic Pro dziewięć Studio. Jest to tutaj, widzicie kawałek e, projektu mojego, który właśnie, na którym teraz pracuję. Później może Wam puszczę jakiś fragment tego. E, Także no jest to naprawdę bardzo, bardzo duża i bardzo duże przedsięwzięcie. Także ym, mówię, no, oświetlenie, czyli światła specjalne, ym, aparaty, mikrofon, sprzęt, to, tamto. Po to, żeby się udoskonalać, żeby ym, te wszystkie filmiki były naprawdę coraz, coraz fajniejsze, a nie to, żeby stać w miejscu, bo to, bo to chyba nie o to chodzi. Zresztą, ym, tak jak mi w szkole mówili, że jeżeli nie ćwiczysz i nie robisz czegoś, co lubisz, no to, to do niczego nie dojdziesz i, i, i dlatego mówię, dlatego trzeba się udoskonalać i jest to naprawdę super sprawa, bo inaczej to się człowiek zatraca, jak stoi w miejscu, w pewnym momencie po prostu gubi, gubi jakąś tam pasję i, i, um, I się po prostu no, no zatraca się z tym wszystkim i, i w pewnym momencie jest, a nuda, już mi się nie chce tego robić. Także, także tak to wszystko wygląda. Co jeszcze? W filmiku na przykład Bad Girl, tam co widzieliście, co, co, co Ania chodzi na, na tle takich właśnie graffiti. To też właśnie znalezienie czegoś takiego. Ja tam używałem na przykład sprzętu, który sam zrobiłem. Kiedyś Wam może pokażę. To jest tak zwany Steadicam, czyli jest to taki, nie wiem jak to nazwać, no, coś takiego, co aparat się montuje, czy tam kamerę na górze i, i można z tym iść i wygląda, daje to efekt taki, jakbyśmy jechali na wózku, czyli takiego płynnego, że tak powiem, płynięcia. Do tego co jeszcze używamy? Używamy czegoś takiego. To jest do, e, prawda, jeżeli chcemy jakieś z dołu, czy tam z góry, czy tam jakieś inne e, rzeczy kręcić. E, Także jak widzicie, no jest tego, jest tego dużo, ale to, ja mówię, no jeszcze raz powtarzam, że, że to wszystko dlatego, żeby, żeby iść do przodu, żeby, żeby nie stać w miejscu. Także, także yy, tak to, tak to wszystko wygląda. Yy, Słuchajcie, no chyba wydaje mi się, że wszystkie, wszystkie ogarnąłem tutaj yy, zagadnienia. Nie wiem, co tam jeszcze. Zabawki, no to jest, to są moje zabawki, jak to, prawda, tytuł filmu mówi. <laughs> To jest zwykły sterownik MIDI, to jest syntezator, MicroKorg, sterownik MIDI jest M-Audio, Logic Pro na ekranie tutaj. Także jeżeli mielibyście jakiekolwiek pytania na temat programów właśnie na Maca i byłbym w stanie, je znam i byłbym w stanie odpowiedzieć, pytajcie, a na pewno odpowiem, bo ja to po prostu lubię. <laughs> Także, także tak to wygląda. No, tak wygląda kredka od kuchni i jest to kuchnia duża i skomplikowana, ale fajna, bo, bo fajne rzeczy się w niej dzieją i tworzą, i gotują, i, i zaprzyjaźniają. Także co? Do usłyszanda. Ja idę dalej pracować nad swoim kawałkiem i może kiedyś go usłyszycie w jakichś tam strojach dnia, ewentualnie innych rzeczach.